Postanowiłam wydać oświadczenie osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Nie jest to oświadczenie zbyt formalne, w dużej mierze opisowe, ale ma ono związek z ostatnimi wydarzeniami. Te ostatnie wydarzenia już trwają <laughs> długo i właściwie każdy zasługuje na y, adekwatną odpowiedź, której nie jestem w stanie udzielić. Y, natomiast dziś zobaczyłam jakoś wyraźnie, kto jest tym kluczowym wrogiem. Chodzi oczywiście o dziennikarzy. Dziennikarzy, którzy w Polsce wywodzą się z P R L-u. To jest dość specyficzny kontekst. Ale są połączeni z lewicą powszechną. To to, o czym często mówię, nowy porządek świata ze stolicą w Pekinie. Choć niektórym pewnie marzy się Moskwa. I w związku z tym uznałam, że przyszedł czas na to, żeby odciąć się od korzystania z pracy dziennikarzy, czyli od wiadomości napływających i wrócić do mojego życia sprzed roku, sprzed okresu, kiedy zaczęłam śledzić wiadomości, czyli rok dwa tysiące piąty po powrocie ze Stanów Zjednoczonych. Ten mój świat teraz wygląda więc tak, że jest wróg wciąż napierający. I kto jest tym wrogiem? No właśnie w pierwszej kolejności dziennikarze, The Anonymous, komuniści, lewica, prostytutki i alfonsi i fałsz prawica. To trzeba podkreślić. W tej kategorii jest również fałsz prawica, gdzie przez prawicę rozumiem reprezentację wartości duchowych, w tym uznanie wartości dziewictwa. I poza tym wrogiem w tym świecie ułożyłam sobie jeszcze porządek <laughs> tak, że jest rodzina, to mama i babcia, mama mamy i tata. Taty nie należy mylić z, z ojczymem, mężem mamy.
Jest miejsce dla przyjaciela, którego nie widzę. Przyjaciel działa tak jak wróg, to też mogą być różni przyjaciele, ale yy, być może gdzieś istnieje. Nie zaliczyłam do wrogów scjentologów, ponieważ zdałam sobie sprawę z tego, że yy, ten wróg, dziennikarze, mógł działać już kiedy yy, jechałam do Saint Hill, czyli w roku dwa tysiące drugim. I mógł już wtedy tworzyć fałszywe dane, które miały kluczowy wpływ na rozwój mojej relacji z Kościołem scjentologicznym. Ja nadal jestem przekonana, że gdyby ta relacja rozwijała się inaczej, być może Kościół scjentologiczny nie byłby dziś tym, czym jest. Poza tymi <laughs> trzema kluczowymi istotami jakby relacji, czyli wróg, rodzina i przyjaciel, jest jeszcze miejsce na moje drogi i one są chyba najważniejsze. Wybrałam religię, literatury, filozofię, historię. Ja używam liczby mnogiej, żeby zwrócić uwagę na różnorodność. Sztukę, tu do sztuki dodałam sobie scenariusze filmowe, języki, stąd językoznawstwo, życie na ziemi i życie w kosmosie.